Ponad 300 osób bawiło się w czwartek 22 czerwca u hrabiny na gospodarstwie. Organizatorem 16. już pikniku w Ogrodzie Różanym był Dom Pomocy Społecznej w Marszałkach. Do wspólnej zabawy zaproszono zaprzyjaźnione ośrodki wsparcia, domy pomocy społecznej i warsztat terapii zajęciowej.
Idea spotkań tego typu zrodziła się 16 lat temu. 16 lat temu pomysłodawcą był były dyrektor Rafał Jóźwiak, który założył stowarzyszenie działające przy Domu Pomocy Senior. Od 16 lat co roku odbywają się pikniki w Parku Różanym. W tym roku spotykamy się pod tematyką U hrabiny na gospodarstwie, ponieważ Dom Pomocy rozpoczął swoją działalność jako sierociniec, w którym działała hrabina von Bismarck.
Historia budynków, w których obecnie swoją działalność prowadzi Dom Pomocy Społecznej, jest bardzo ciekawa. Pod koniec XIX wieku synowa kanclerza Bismarcka, którego określano żelaznym, po stracie męża postanawia zająć się działalnością charytatywną, zakładając sierociniec dla dziewczynek.
Hrabina była osobą, która bardzo ceniła ogród, pracę na roli, również pracowników pracujących u niej, prawda? Przywiązywała do tego bardzo szczególną rolę.
Organizatorzy wydarzenia nie tylko za sprawą śpiewu, zaprośnianek i kapeli z Galewic, ale też ekspozycją w ogrodzie m.in. starych narzędzi wykorzystywanych w rolnictwie i gospodarstwie domowym starali się przenieść swoich gości w czasie. Pomogła im w tym m.in. Alicja Plichta.
Zajmuję się zbieraniem właściwie od dzieciństwa. Zawsze te rzeczy mnie fascynowały, zawsze czułam do nich sentyment. Są to rzeczy, z którymi mam dużo wspomnień, które przypominają mi moich dziadków, osoby znajome, rodziców. Jako dziecko mieszkaliśmy z dziadkami w starej chacie, gdzie w podwórzu znajdowała się stara stodoła, stary chlew. I to były narzędzia rolnicze, narzędzia do użytku w domu.
Program pikniku był bardzo napięty. Dla wszystkich gości przygotowano wiele konkursów, m.in. na najsmaczniejszą sznekę z glancem, dojenie krowy czy rzut pyrkiem do kosza.
Tradycja takiego pikniku w ogrodzie, ona tak została spotęgowana dopiero gdzieś około 10 do 15 lat temu. Ale myślę, że jest bardzo fajną tradycją i powoduje również, że ten otoczenie zakładu, które jest i tak piękne, jeszcze bardziej pięknieje. No i myślę, że to jest też takie wydarzenie dla mieszkańców, a mieszkańcy potrzebują naprawdę kontaktu, potrzebują rozmowy, potrzebują przyjaciół, potrzebują uśmiechu, muzyki, radości.
Imprezę zorganizowano mimo trwającego w DPS remontu.
Za moment ten budynek dostanie zupełnie nową szatę, bo przecież wymiana dachu, która będzie realizowana z Polskiego Ładu i która powinna się zakończyć w przeciągu najbliższych paru miesięcy, no spowoduje, że naprawdę obiekt, cały kompleks zyska na estetyce. Już nie mówię o walorach funkcjonalnych, ponieważ Dachówka w znacznej części jest jeszcze z początku ubiegłego stulecia, czyli praktycznie jeszcze hrabina Bismarck ją finansowała.
Na rozmowach, muzyce i tańcach uczestnicy pikniku mile spędzali czas. Jego organizatorzy nie spoczywają jednak na laurach i już planują kolejną jego edycję.
Milion, milion, milion białych róż. Dla ciebie mam jedną z nich. Milion, milion, milion białych róż. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie będziesz ty. Milion, milion, milion.